To jest podcast Radia trzysta pięćdziesiąt siedem. Gramy to, czego warto słuchać. Mówimy o tym, co ważne. Nazywam się Agnieszka Szwajgier i zapraszam do słuchania reportaży Radia trzysta pięćdziesiąt siedem. Historii tak niesamowitych, że musiały zdarzyć się naprawdę.
O, cię dobrze widzieć. Super, że jesteś.
Dzień dobry. Proszę. Co dziś w repertuarze?
A w ogóle to tu jest taka szafeczka i można sobie wziąć repertuar do kieszonki.
Tak naprawdę, mówiąc szczerze, nie przyjeżdżam tu ani do kina, ani na film.
Dzisiaj.
Właśnie przechodzimy, patrzymy, kiedy się rozpoczyna sezon w, w żeglarzu.
Sezon się rozpoczął wczoraj.
Tak?
Chociaż jeśli założymy, że kino to one, to zdecydowanie jestem tu dla żeglarek.
To jest podróż w czasie.
W rolach głównych
Urszula, zwana Babineksem. Pani zawsze tak pod rękę?
Zawsze. Zawsze. Bo babi ma koślawe kostki.
Ja mam tak.
Dagmara, zwana Dagusią.
Przyszli mamę na dziewiętnastą na Imperium Światła.
Patrycja, zwana Pati.
Będzie jej się podobało, ręczymy. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry.
Dziadek w nas zaszczepił tę otwartość. Z jednej strony udziela się ten helski klimat. To jest ta otwartość, bo ciągle się witamy. Bo my się prawie codziennie z kimś witamy, bo co chwilę ktoś przyjeżdża nowy. To jest jedno wielkie witanie się, a na koniec sezonu jest też niestety żegnanie się. Nierzadko ze łzami w oczach oczywiście.
Tak, tak, tak. Pijecie.
Nie no, my do kina się przyjechali.
Aha, do kina się przyjechali. Ale kino dopiero za piętnaście minut możecie sobie przejść ten.
No u nas jak się film zacznie pięć minut później, to nie ma w tym nic złego, wręcz przeciwnie. Ludzie są na urlopach, się spóźniają, my chętnie na nich poczekamy, na naszych widzów kochanych. No zacznie kapać z dachu, no to wchodzimy na salę i przepraszamy, że no kapie z dachu, co mamy zrobić? No jak już zbierzemy na modernizację, to nie będzie kapało.
Zaczynamy, uwaga, będzie historia.
Chcesz opowiedzieć?
Większość jastarnickich widzów i niektórzy turyści znają to kino. Ale jeśli w holu po raz kolejny wybrzmiewa jego historia, pojawił się ktoś nowy.
Mój dziadek, a mojej mamy ojciec, prowadził kino Świt w Wejherowie i w ogóle powiatowy zespół kin w latach sześćdziesiątych, od sześćdziesiątego szóstego roku. Był najmłodszym kierownikiem kina w Polsce?
Tak.
Miał dwadzieścia dwa lata?
Tak.
<laughs> Wpadł do babci... Babcia zawsze tak opo- No wtedy jeszcze chodzili, ale wpadł do babci do pracy z Ziajany i się pyta, no i opowiada, że zaproponowali mu pracę kierownika kina i co ty, Ulka, o tym sądzisz? A babcia tak urzędniczka patrzy i mówi: a chcesz tę pracę, Bogdan? A Bogdan powiedział, że no chcę. No to wiesz, co masz robić. No i w sześćdziesiątym szóstym roku się zaczęło i tak trwa do dziś. I oby jeszcze długo. I jest to obciążenie genetyczne nasze i kochamy to, co robimy. I Świt niestety zamykałyśmy, tego się zamykała w dwa tysiące pierwszym roku. Dziadek nie żyje od dziewięćdziesiątego siódmego.
No, także dlatego walczymy i działamy i robimy co możemy, żeby żeglarz sobie trwał, no.
Ale y, daliśmy radę.
No jeszcze...
Dziura w drzwiach była.
A, była dziura w drzwiach, tak, od sali. I był taki jeden sezon, że y, ludzie, którzy przychodzili, wiecie, i na holu czekali na przykład widzowie na następny seans, to sobie zaglądali przez tę dziurę i Dagusia już tak się wkurzyła, że nakleiła kartkę oglądanie przez dziurę dwanaście złotych. <laughs> Była dziura w ekranie jeszcze dwa lata temu. Ja tam za nią tęsknię akurat, jak mam być szczera. Ta dziura w ekranie to była, no to była jak blizna, no.
Jestem, mogę wejść? To jest to magiczne miejsce.
Jo.
Czyli tu mamy decep, tu mamy stary projektor jeszcze, z którego korzystasz?
Mhm. Mhm. No, tylko na niego patrzę <laughs> i się uśmiecham.
Aha, czyli gasisz światło?
I puszczam. Myśmy miały kilka takich momentów, że się żegnałyśmy z widzami we wrześniu i mówiłyśmy, że nie wiemy, czy otworzymy kino na następny sezon, czy my tego nie sprzedamy. Tylko u nas w domu jest pełna demokracja. Jak się dziewczyny na coś umówią i powiedzą, że okej, i robimy tak, jak ja nawet mam przeciwne zdanie, to i tak robimy po większości.
Ile osób z tych widzów wie, że za ekranem jest grany zupełnie inny film? Jest to film dokumentalny, jest to film o was.
Nie, nikt. Mamy tam historię.
Czy ty masz klucz Do domu?
Do czego?
Chyba że tędy sobie przejdę.
A przejdź. No, tutaj jest wejście na salę. Idziemy sobie przez salę, przez salę, przez salę. Teraz mamy ściankę ekranową, gdzie jest nasz wspaniały, duży, biały ekran. Przy ekranie wisi tablica z naszym sławetnym, znanym hasłem godziny lata płyną, lecz cóż, wiecznie jest młode kino. Pod napisem koło ekranu jest przejście do naszego domostwa. Proszę cię bardzo.
Dziękuję. O.
Poradzisz sobie?
Tak, dzięki. Śniadanie?
Na pewnie. Czasami jemy na zewnątrz, jak jest ładna pogoda i słońce, a czasami jemy w mieszkaniu.
Nawet przy śniadaniu wracają opowieści, a także wspomnienia.
Przy stole, który notabene naprawiał mój tata. <laughs> Żaden stolarz nie chciał się tego podjąć, więc tata stwierdził, że tę elipsę sam naprawi, bo ten stół ma elipsę. I zrobił. W kabinie w świcie.
No, w poprzednim waszym kinie, no dobrze.
Tak. Usia, obudź Patunię! Śniadania są u nas ważne, bo to jest jedyny posiłek, który jemy w, w miarę w spokoju i który możemy zjeść wspólnie. Potem się już zaczyna życie. O wpół do dwunastej się otwiera ją drzwi kina, czy tam o jedenastej.
No ale dzisiaj chyba nie, nie gramy o dwunastej, co?
Gramy.
O, tu masz rękę. Nie? Na drugą.
Słuchajcie, z...
A gdzie jest Patrycja w ogóle?
Jezu, ja też tak walczyłam wczoraj. Miałam tak ciężką noc.
Mm.
Serwer nam wywaliło. Już była opcja, że nie otworzymy.
Okej. Dzień dobry.
Dzień dobry. Jezu, schowajmy się, bo zimno.
No to ja myślę, że w porównaniu z tą przeszłością, z pętlowaniem, to było tak samo trudne. Jakoś się uda.
A technicznie, moim zdaniem to życie miało więcej kolorytu na taśmie. Jak ci cyfrowo coś siądzie, to nie jesteś w stanie po prostu przełożyć wajchy albo dokręcić śrubki, nie? Tylko no, musisz się łączyć z Markiem, który jest na drugim końcu świata. <laughs> W środku nocy na przykład. No to było bardzo wymagające akurat. Ogólnie mówi się, że prowadzenie kina to jest trochę hazard. Jakby to jest ciągle ryzyko.
Słyszysz, że film w tle jest, czyli wszystko działa.
Siedziałam przed chwilą w słoneczku z tyłu za kinem na schodku z Babi i jak usłyszałam, <laughs> że się film zaczyna, to odetchnęłam z ulgą oczywiście. To jest zawsze takie, uff, dobra gra, wszystko jest okej. <laughs>
Jak słuchałam Patty i słuchałam, jak mówiła, jak było jej ciężko i że miała duży stres, no to sobie myślałam, co wy czułyście, kiedy było to pętlowanie nieszczęsne.
Oni, ni-, oni, oni się cieszyli, oni nic nie czuli, bo oni wsiadali w samochód i jechali.
I, i, ja nic. Myśmy... Mnie pętlowanie nie przynosiło żadnego stresu, tylko trzeba było dowieść film na czas.
O Jezu, adrenalinka była, trzeba było jeździć po półwyspie, po ścieżkach rowerowych, bo przecież wieczne korki.
A czy
Film był podzielony na szpule, jedna była już w drodze, a druga była dopiero odbierana.
to była wyższa szkoła jazdy. Rzeczywiście trzeba było mieć dobrze opanowane ruchy na tej drodze, żeby dojechać na czas. I myśmy pętlowali z ojcem na dwa samochody. Zabieraliśmy film z Goplany w Gdyni. Mieliśmy na przejazd dwadzieścia pięć minut do Wejherowa i woziliśmy po dwie szpule. Film był pięcioszpulowy, czyli raz robiliśmy pusty przelot. Ja przyjeżdżałam z następnymi szpulami. Tata w tym czasie jechał po piątą szpulę do Gdyni. Jak Ja przyjechałam, to już pierwsza i druga schodziła, pakowałam do samochodu i wiozłam do, do Gdyni. I taka wymianka była trzykrotnie.
I nie ma dnia, żebym nie słyszała o dziadku. Jest, codziennie jest dziadek. Wiesz, wspomnienia o dziadku, o sygnecie, a Bodzio to, a Bodzio tamto, a ojciec to by teraz powiedział, a dziadek to by, wiesz, no i to jest non stop. Naprawdę.
To jest, jakby nie było, członek rodziny, nie?
<laughs>
A,
Ale chodzimy na cmentarz, babcia opowiada <laughs> na, na cmentarzu.
Ja opowiadam. I czasem, i czasem mówię, ty tam już przestań rozmawiać z tymi swoimi kolegami, tylko się zajmij się nami troszeczkę i tam przypilnuj dziecko.
wchodzimy, się zajmij nami.
No, albo Dagusie. Tak, tak mówię do niego.
Patrycja mogła z dziadkiem zrobić wszystko. Wszystko.
Jak się urodziła Dagusia, pierwszą rzecz, rozumiesz, poleciał do G S u i kupił aparat Zorkę, bo innych nie było, nie? I robił Dagusi zdjęcia. Natomiast jak się urodziła Patrycja, to dziadek kupił dwa aparaty japońskie i kamerę.
Tyle, ile zdjęć Patrycja miała, jak była mała, to nikt już nigdy nam nie robił.
Nie robił.
To babci legowisko jest, bo przecież te wszystkie stosy albumów <laughs> u babci pod łóżkiem siedzą.
No, no. On kochał Dagusię do, do szaleństwa, a Patrycję to już w ogóle.
Do tej pory na holu w kinie wisi karteczka wypisana przez dziadka. Kocham moją nuteczkę, bo dziadek miał w zwyczaju mówić, że jestem melodią jego życia.
No. Tak, tak. A ja zostawałam, proszę ciebie, z, z ludźmi, z widzami, z, z, z deszczem, z prądem.
Mhm.
Widzowie idą.
Proszę.
Myśmy się całowały.
Panie specjalnie przyjechały z Torunia na dwa seanse do nas.
Proszę.
No.
Na rozpoczęcie sezonu.
A dobra.
Nieprawdopodobnego aż, aż, aż nieprawdopodobnego.
Uwielbiamy, kochamy, wspieramy, śledzimy. Jesteśmy zawsze. Klimat, atmosfera, nawet zapach mi się tutaj podoba. <laughs>
Tak?
Jeden normalny, jeden ulgowy.
Proszę bardzo. W razie czego to kocyki polecam.
Tak, bo mury wychłodzone jeszcze po zimie.
My cały czas żyjemy, jak to
Licho, ale żyjemy.
Licho, ale żyjemy.
<laughs>
Tam, gdzie diabeł nie może, tam baby pośle.
Nie no, walczymy. Kombinujemy, jak zrobić, żeby działać cały rok.
Nie?
No i jak są takie dni i nie mamy czasu rozmawiać, a są, no to wtedy też za sobą tęsknimy. To potrafimy się spotkać szybko przy rozmienianiu pieniędzy na przykład i się szybko ukochać i powiedzieć sobie, że babcia mi mówi, że no bo ja tęsknię za tobą. <laughs>
No.
Że cały czas.
Cały czas, bo my jesteśmy w trójpaku. Tak? Mhm. Tak jest, no.
Tak właściwie to takiego kina nie ma.
Jak dla was jest trudne przerzucić się z papierowych biletów na jakieś drukowane, to co dopiero zamknąć, prawda?
No.
Jezu, ja płaczę na samo wyobrażenie. <laughs> Co dopiero gdyby to była rzeczywistość.
No, no. To jest, to jest, to jest straszne przeżycie.
Nie no, tfu.
Straszne, no to już tyle lat nie mamy, nie mamy już prawie dwadzieścia lat nie mamy świtu, a ja nadal nie mogę patrzeć na ten budynek, jechać tą ulicą.
Kina świt.
Nie mogę.
Just came out, I thought you might like it.
Totalnie rozczulają mnie sceny w kabinie projekcyjnej.
The chap in the shop gave me a funny look, but I suppose I don't look much like a rude girl.
No, sama wyświetlałam filmy. Pamiętam swój debiut w roli kinooperatora.
Hmm.
To była operacja samą.
I didn't really get what was so special about it all before, but...
Zresztą w Żeglarzu. I cięższy film to dłuższy film. Dłuższy. Jak oglądasz filmy o kinie, to jak się czujesz? Wiesz, kino to jest moje życie.
Show me a film. Show me a film. I want to see a film.
Ja mam tutaj takie przebitki z własnego życia. To jest coś nieprawdopodobnego. Teraz jak on zakłada taśmę, ja też to zakładałam. Ja też zakładałam taśmę. Ja też sobie puszczałam filmy sama. I to są moje, to jest moje życie. To jest moje życie. Każdy kiniarz, który zamykał kino, na tym filmie będzie płakał. Widzę, że masz łzy w oczach. Mam.
Cieszymy się, że zainteresował Cię nasz podcast. Masz ochotę na więcej? Poznaj kropka radio trzy pięć siedem kropka p l. Najchętniej wybierane radio internetowe w Polsce.